Witam Was w odcinku organizacyjnym. Nie mam skina dlatego, że nie mam internetu. Już se przygotowałem save'a na takie tam różne rzeczy, a więc to będzie odcinek organizacyjny. Jak widzicie, mam tu obóz za sobą mały. Noc jak na razie świta. Ym, co tu jeszcze dodawać? Że wszystko tam będziemy omawiać yy, i różne takie. Więc można zaczynać. Och. Tutaj mam ma mały ekwipunek, drewna se nazbierałem, kilof kamienny wykończony. Jak tu widzicie, trzydzieści dwa żelaza mi się przetopiło jak na chwilę. Na wszelki wypadek pochodnie postawię, co nie? <coughs> Bo ja nagrywałem ostatnio na save'ie, ale coś mi się z tym H D i takie inne popsuło. I do tej pory usunąłem ten film, bo te H D coś tam nie działało, coś mnie wzięło w bok, nie wiem. Dlatego teraz nagrywam nowy filmik, czyli odcinek organizacyjny. W tym odcinku omawiamy różne sprawy. Będę wam mówić co i jak, ym, że gdzie będę mieszkać właśnie, to jak y, w komentarzach piszcie, bo jeszcze nie jestem pewien, gdzie ja mam mieszkać. Ale myślę, że raczej w skale zrobić dom, bo zwykle są ładne domy w skale. Widzieliście? Najlepiej, żeby się wynieść z tej lodowej krainy. Jak widzicie, mam czterdzieści pięć surowej wołowiny, bo tyle krów napotkałem, że uuu.
Tutaj już byłem przy mob spawnerze, dlatego widzicie, że siodło mam. Co tu jeszcze dodać? Hmm. I że wiecie, że fajnie normalnie jest tak, że pokolorować można zbroję, widzicie? O. Spodnie są fajne i buty, a ta skórzana tunika to żeby też była taka kolorowa. Piąty poziom mam. Co tu jeszcze wam dodać? Że będą chyba z dwa sezony. Um, nie wiem, kiedy będę mieć czas do nagrania. Ale raczej by był dobry pomysł zamieszkania w górze. To w następnym odcinku byście już widzieli, jak żebym znalazł swoją górę własną, taką wielką, bym ją wyprostował na taką normalną, bym się wbił tam trochę, bym budował yy, <clears throat> na stylu J J Jokera, bo on to naprawdę fajnie wybudował, choć z niego cheater. Ściągnąłem jego save'a, żeby pooglądać, a tam zobaczyłem normalną wodę, nie w wiadrze, tylko wiecie, o jaką mi chodzi. Patrzcie. O taką normalną, że się trzymają w ręce. Jeszcze dirta zobaczyłem, ale to można takiego wykopać, takiego ziemia. To pewnie można, ale mnie właśnie zadziwiło, że on, on był cheaterem. Ja, y, teraz mowa o J J Jokerze. No, tego pieska w górze nie będę budować. Chodzi mi w ogóle o domek w jego stylu. Naprawdę ładnie by to wyglądało. Teraz właśnie miałem iść szukać owiec na łóżko, bo ja tutaj tyle przetrwałem stworów widziałem.
I co tu więcej? Jak mówiłem, będą małe, yy, no. W następnym odcinku to już się wkopię w dziurę jakąś. Uuu. I będę już mieć tam trochę rzeczy tych przygotowanych. No to najwyżej będziemy widzieć się w następnym odcinku, jak już będę mieć więcej rzeczy i tak dalej. Dawajcie łapki w górę, subs, no, polecajcie.